Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj kilka słów o off-gridzie. Dla tych wszystkich, którzy chcą żyć w off-gridzie, czyli być poza systemem, czyli być yy, odłączeni od systemu. Nie wiem, coś chyba z kamerką mam nie tak, ale Luna Was też pozdrawia przy okazji. Zaraz troszkę przestawimy to. O, będzie tak. Yy, no i co? I kilka słów o tym yy, off-gridzie. Czy jest sens na to przechodzić, yy, czy jest sens odłączyć się w ogóle od sieci, moim zdaniem, bo to będzie moje zdanie, moja opinia, czy nie, tak? No ale zacznijmy od tego, że czy będziecie w off-gridzie, czy nie będziecie w off-gridzie, no to inaczej może nie. Jak chcecie być w off-gridzie, to trzeba mieć przynajmniej te panele na dachu, no i do tego jakiś magazyn gdzieś tam, nie wiem, w domu, w garażu, czy też gdzieś poza domem. Ja osobiście bym gdzieś wolał poza domem, na przykład w jakimś gospodarczym budynku, no gdzieś troszkę dalej od domu, na wypadek W. Tak, rozumiecie, o co chodzi, nie? Ale tak, na dzień dobry, czy warto w ogóle w ten off-grid pójść? No, dla jednych osób będzie się to może kalkulowało, dla innych nie. Dla mnie na przykład, czyli dla prosumenta z fotowoltaiką na dachu i w starym systemie net meteringu, to jest totalnie, totalnie nieopłacalne. To żeby każdy zrozumiał, czyli nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich osób, które są w starym systemie net meteringu, czyli mają panele i rozliczają się w tym starym systemie, jest to totalnie nieopłacalne. Ale jeżeli ktoś ma jakąś zajawkę i na przykład by chciał spróbować, zobaczyć, jak to działa, no to nie ma żadnego problemu. Mając już na dachu panele, kupić jakiś tam magazyn, najlepiej, pamiętajcie, złożyć go samemu albo kupić go samemu i samemu podłączyć. Z tym, że teraz trzeba byłoby zmieniać falownik i tak dalej. To jest duża inwestycja, trochę zabawy, więc nie wiem, czy to miałoby sens, chyba że ktoś by chciał sobie tam kilka paneli tylko kupić, jako mały jakiś falownik hybrydowy, mały magazynek, żeby zobaczyć w ogóle, jak to działa. Bo tak w żadnym innym wypadku się to totalnie nie opłaca dla netmeteringowców, czyli ludzi w tym starym, naszym fajnym systemie, który na razie jeszcze jest, a który nie wiadomo jak długo jeszcze będzie, nie? <clears throat> Ja mam jeszcze umowę H na dwanaście lat, ale jak tu niektórzy mówią, że z tym naszym rządem, czy nie rządem, czy jak tam go zwał, tak nie zwał, nie zwał, tak zwał, nie wiadomo co będzie i może on jeszcze będzie ten metering, a może już za rok go nie będzie, a może w ogóle już nie będzie nic i tyle, nie? No ale to zostawmy na marginesie. A teraz osoby, które są na przykład w netbillingu albo dopiero myślą o założeniu sobie paneli na dach i magazynu i pomyśleli sobie, fajna sprawa odłączyć się od tego systemu, od sieci, być niezależnym, I czy to się to opłaca, czy nie, no to tak Wam powiem, średnio na jeża. To mogą Wam tam mówić, że jest super i fajnie, ale to tak wcale super i fajnie nie jest. Ja na przykład osobiście, gdybym, znaczy wiadomo, że osoby, które mają problem z podłączeniem się do sieci, jest gdzieś daleko, dużo kosztuje to, no to wiadomo, że lepiej mieć ten off-grid bez sieci, niż nie mieć w ogóle energii. Ale na przykład jak w moim przypadku, gdybym ja zdecydował się, nie był w netmeteringu i zdecydował się pójść w off-grid, to bym nigdy nie zdecydował się na odłączenie się totalnie od sieci, bo to moim zdaniem jest bez sensu. To byłby za mały wydatek, żeby zrezygnować z takiej rezerwowej jakby produkcji, czyli dostarczenia energii elektrycznej do mojego domu, tak? Czyli płaciłbym rocznie trzysta czterysta złotych za to, że sieć jest w gotowości w razie czego, gdyby nawaliła mi fotowoltaika, gdyby nawalił mi agregat, gdyby rozwalił mi się magazyn, żeby w rezerwie mieć właśnie to energię z sieci, którą sobie tam włączę, pyk, czy z automatu będzie to zautomatyzowane i ona sama zacznie płynąć do mojego domu, kiedy mój dom będzie tej energii potrzebował. Drugą sprawą to off-grid jest raczej bardziej dla osób, które nie ogrzewają się energią elektryczną, czyli dom nie jest ogrzewany energią elektryczną, ciepła woda nie jest robiona, też podgrzewana dzięki energii elektrycznej i to bez różnicy w jakiej formie, czy będzie to pompa ciepła, czy to będzie e, jakiś piec elektryczny, czy to będzie ogrzewanie matami, czy e, na podczerwień, jakiekolwiek ogrzewanie elektryczne i podgrzewanie ciepłej wody dzięki prądowi w zasadzie wyklucza to, żeby być w off-gridzie, bo ze względu na to, że wtedy trzeba bardzo dużo mieć tą instalację na zimę, tak? Czyli przewymiarowano, żeby tego troszkę tej energii ta instalacja Wam wyprodukowała i naładowała magazyn. Wiecie, ile moja instalacja teraz produkuje? Ona ma moc sześć i pół kilowatopika, a produkuje jedną kilowatogodzinę dziennie przy takiej pogodzie jak jest. Tak? Więc nawet jakbym ją pięciokrotnie przewymiarowywał, przewymiarował, yy, czyli miałaby z trzydzieści kilowatopika, to ona by produkowała mi na dzisiaj, nie wiem, pięć, no może w porywach dziesięć kilowatogodzin energii. Więc to jest dla mojego domu, niedużego domu, który na dzień dzisiejszy potrzebuje piętnaście dwadzieścia kilowatogodzin i tak byłoby za mało, tak duża instalacja byłaby za mało, produkowałaby energii, żeby mi starczało. Więc musiałbym czym robić tą energię? Agregatem. Bo oczywiście ja nie mówię o wiatraczku, bo na, na mojej działce wiatrak Normalnego, dużego wiatraka nie dam rady zamontować, bo prawo na to nie pozwala, bo to trzeba było wysoki maszt, porządny, porządny wiatrak. Ja nie mówię o tych badziewiach chińskich, wiecie, którzy tam, niektórzy widzę, handlują tymi wiatrakami. Ostatnio widziałem jakieś tam zbiórkę na zakupy zbiorowe. No to, to nie, to nie kupujcie, bo to jest wiatromierz, to, to do niczego to się nie nadaje, to nawet do zabawy się nie nadaje. To zamiast tego wydawania tysiąc ileś tam złoty, plus do tego jeszcze inne, bo to trzeba wiadomo też falownik, jakieś tam zabezpieczenia, trzeba akumulator, więc... <clears throat> Więc nie ma to sensu, bo to wydacie ze trzy czy ze cztery tysiące, a to będzie taki wiatromierz. Pokazywał wam w sumie, jak wiaterek z której strony wieje, więc nie kupujcie tego badziewia chińskiego, bo to jest totalnie nieopłacalne. No chyba że gdzieś tam może nad morzem, może nad morzem gdzieś, gdzie macie naprawdę super fajne yy, wiatry. Ale jeżeli już chcecie iść w kierunku wiatraka, to najpierw kupcie sobie stację pogodową z zapisem yy, średnich, powiedzmy, wiatrów, siły wiatru, całej tej pogody przez ostatni rok. Ona kosztuje trzysta pięćset złotych. Powieście taką stację, powieście w takim miejscu, gdzie będziecie chcieli ten wiatrak zamontować i wtedy <clears throat> będziecie wiedzieli, czy w ogóle macie jakikolwiek sens montować wiatrak w tym miejscu. Bo ja naprawdę nie propaguję i nie chcę, żeby ludzie kupowali, bo to szkoda kasy, po prostu szkoda kasy. Zamiast tego małego wiatraczka, to dołóżcie sobie parę paneli i będziecie mieli dwa razy lepiej, tak? Na tym wyjdziecie, niż ten wiatraczek mały, który będzie dla Was taką zabawką i będzie furgotał tutaj gdzieś na dachu, bo pamiętajcie, są jeszcze przepisy. Maksymalnie taki wiatrak nad kalenicą, czyli nad tą górną częścią dachu może być trzy metry razem ze śmigłem. Na <clears throat> Jeżeli na fundamencie jakimś, to trzeba już jeszcze inne pozwolenia. Poza tym nie może wystawać, czyli wysokość tego masztu nie może być wyższa niż, że nie może upaść na działkę sąsiednią i tak dalej i tak dalej. To jest <clears throat> dużo. Wiatraki są ok, ale powiedzmy szczerze sobie, albo macie dużą działkę, bardzo dużą, albo jesteście rolnikiem i macie wkoło swoje pole, to tam możecie postawić porządny, fajny, kilko, kil, kilku kilowatowy wiatrak taki na porządnym maszcie piętnaście czy dwadzieścia metrów, porządną turbinę i ona wam coś tam wyprodukuje. Te wszystkie inne zabawki to sobie dajcie spokój i odpuśćcie. Ale dobra, bo się rozjeżdżam i niepotrzebnie może, <clears throat> bo na przykład tutaj ta pogoda jaka jest, taka jest, od tygodnia nie ma słońca, yy, takie zamglenie, od tygodnia też nie ma wiatru, następny tydzień ma być podobny, ponoć wiaterek ma się zerwać troszkę, czyli turbinka by zaczęła tam troszkę y, kręcić, ale produkować by nie produkowała, bo to nie myślcie, że tak działa, że jak już kręci, to produkuje, nie zawsze tak jest, a szczególnie pod obciążeniem, czyli jak trochę Wam pokazuję, że już produkuje prąd, ale jak podłączycie akumulator, żeby ładowało Wam, czyli oddacie obciążenie, to się okazuje, że turbinka już nie pracuje, nie produkuje. I tak dalej, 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 i tak dalej. Dobra. No i co? I jeszcze raz Wam, teraz Wam powiem. No, także jak ktoś chce tak zajawkowo pobawić się w off-grid, no to okej. Jeśli <clears throat> I tak jak mówiłem, nie ogrzewacie się prądem, czyli macie jakiś piec na drewno, albo na pelet, albo na gaz, no to tak, to można sobie pomyśleć, bo wtedy macie nieduże zużycie, można pomyśleć coś o tym, jak gdyby off-gridzie, ale jeszcze raz Wam <laughs> mówię, nie odłączajcie się od sieci, bo to na nic dobrego Wam nie wyjdzie, bo się okaże, że w pewnym momencie albo agregat będzie musiał chodzić na okrągło, tak? Bo jak w moim wypadku, to teraz musiałby parę godzin dziennie chodzić agregat, żeby naładował akumulatory, żeby starczało na przykład na noc dla domu, żeby na drugi dzień znowu się włączał agregat, żeby znowu naładował te akumulatory. <clears throat> Finansowo to nie wiem, czy by coś się spinało, bo zależy, jaki byście mieli agregat, ile to paliwa by jadło, żeby wyprodukować Wam te kilka kilowatogodzin energii, więc najprawdopodobniej na dzień dzisiejszy to jest totalnie nieopłacalne. Drożej to wyjdzie niż, niż powiedzmy brać energię nawet tą drogą z sieci i tyle. Ale ja tam <clears throat> nikomu nie odradzam. Kto chce, może próbować bawić się w tego off-grida, ale jeszcze raz Wam powtarzam, nie odłączajcie się od sieci, jak nie musicie, po prostu, bo te trzysta złotych rocznie to nie jest wielki wydatek. Poza tym jestem za tym, żeby przede wszystkim próbować najpierw na takie osiem, siedem, osiem miesięcy w roku pójść właśnie w off-grid, bez wiatraka. Same panele, magazyn dobrze dobrany do Waszego zużycia energii, Waszego domu, tak? I sobie na przykład od, można powiedzieć, marca już można iść w off-gridzie do pewnie końca października. Powinno się to udać, może nie każdego roku, ale tak siedem osiem miesięcy można być w off-gridzie. Oczywiście dobrze jednak mimo to być w ty, przez te kilka miesięcy, mieć tą sieć podłączoną, płacić ekstra te trzydzieści złotych miesięcznie rachunku, bo nie jest to tak dużo, a w razie jakiegoś W padnie Wam falownik, którego w ciągu dnia nie możecie wymienić. Cokolwiek Wam tam padnie w ciągu dnia czy dwóch dni, nie możecie tego naprawić i nie macie energii w domu, więc lepiej mieć, powiedzmy, tą sieć w rezerwie, bo to nie są wielkie koszta, porównując do jakichś innych wydatków. Pojedziecie gdziekolwiek samochodem dalej i wydacie dwieście złotych na paliwo czy trzysta złotych na paliwo. Pojedziecie, nie wiem, pójdziecie do Biedronki, wydacie dwieście trzysta złotych jedne zakupy i popatrzycie w koszyk, się okaże, że tak dużo nie kupiliście. Więc ja ogólnie nie odłączałbym się od sieci, jeżeli chodzi o coś takiego, <clears throat> o ten off-grid, niech on sobie tam będzie jaką ta sieć, niech będzie jako rezerwa. A kto chce popróbować, mieć taką zajawkę, hobby, hobbystycznie, to najpierw popróbujcie sobie właśnie pójść w off-grid dla tych wszystkich tych nowych osób, które są w tej chwili w netbillingu lub też które chcą założyć dopiero panele, pójść w ten taki off-grid, jak gdyby nie pełen off-grid, od marca tak do października. Zobaczyć, czy dacie radę na przykład w te miesiące Nie brać w ogóle energii z sieci albo brać tej energii bardzo, bardzo mało. No jak wiadomo, to tam wiadomo, no potrzebna Wam jest panele i jakiś magazyn. Magazyn dobrany do Waszego zużycia, Waszego domu. Z tym, że pamiętajcie, ja jestem za tym, żeby montować i składać, kupować to samemu i samemu to ogarniać, ze względu na to, że jeżeli będziecie robili to firmą, to jakby to się nie nazywało, to się bardzo słabo spina. Pamiętacie, pokaz-, mówiłem Wam, jak się wraca a, fotowoltaika na starych zasad, na tych nowych zasadach, bez żadnego magazynu, to jest tak siedem dziesięć lat, jak montujecie firmą, więc y, teraz z magazynem, a firmy tną na tych magazynach jakieś kosmiczne pieniądze, y, wciskając Wam, że to Wam się szybko zwróci. Nie, to tak samo będzie pewnie około siedmiu do dziesięciu lat firmą montowane. Więc teraz trzeba się zastanowić, czy te akumulatory w ogóle tyle lat wytrzymają, bo tam one mają ileś tam cykli, ale czy to prawda, to tak na pewno to my też chyba nie wiemy, nie? Może będą działały, a może nie będą działały, więc jeżeli będziecie sami to robili, sami składali, czyli tak hobbystycznie, swoimi rękoma, no to ja jestem za tym, żeby sobie tam ludzie kombinowali jakoś tam, tak? Ale jeżeli firmami, no to powiem Wam szczerze, to szybko Wam się to nie zwróci, o ile w ogóle kiedykolwiek, tak, czy na tym będziecie kiedykolwiek oszczędzali. No tylko tyle, że macie, jeżeli macie kasę, no to okej, wydajcie ją na to może lepiej niż na jakieś duperele, czy tam nie wiadomo co, bo to zawsze tam coś tam będziecie przynajmniej widzieli, jak to działa, czy się to opłaca, czy to się wam, bo po jakimś czasie będziecie już widzieli, czy wam się to w ogóle zwróci, czy, czy, czy po prostu nie, no i tyle. Pamiętajcie, ja nie jestem przeciwnikiem off-gridu. Kto chce, niech sobie tam y, montuje te magazyny, panele, jeżeli może, to też wiatraki, ale od sieci to lepiej tak naprawdę nie odłączajcie się, na wypadek W dobrze ją mieć. I tyle w temacie. Także nagadałem się, a tu zaraz mamy nowy rok. A pogoda niestety nie rozpieszcza, ale nie jest też tragiczna. Także pozdrowionka.